Najwięcej punktów w listeningu tracimy nie dlatego, że mamy jakieś złe ucho, tylko przez dystraktory, czyli pułapki, które brzmią poprawnie, ale nie są właściwą odpowiedzią i są tam wrzucone specjalnie, żeby Cię złapać. W tym filmie pokażę Ci 5 sposobów, które od razu pomogą Ci lepiej rozumieć te nagrania, notować skutecznie, jeśli to robisz, i mniej się stresować podczas odsłuchu. A checklistę, plan na 14 dni i ogólną pomoc do egzaminu FCE znajdziesz w opisie. Możesz pobrać bezpłatnie. Ok, zaczynamy od tego, jak liczone są punkty i czym w ogóle różnią się te części egzaminu listening. Okay? Listening na FCE, czyli część na słuchanie, to cztery części, razem tak mniej więcej 40-45 minut. Każda z nich sprawdza troszkę inną umiejętność i wymaga troszkę innych rzeczy. W part 1 mamy te krótkie rozmowy, mamy pytania A, B, C. To jest taki test rozumienia ogólnego sensu, czyli o co w ogóle chodzi, o czym oni mówią, po co mówią, czy się ze sobą zgodzili, czy nie. Tam ci nikt nie będzie pytał o konkretne słówka. W part 2 mamy monolog, jest to wykład albo jakieś przemówienie, prezentacja. Mamy też tam luki do uzupełnienia. I tutaj sprawdzane są szczegóły i precyzja, bo musisz wpisać dokładnie ten wyraz, który słyszysz w odpowiedniej luce. W part 3 mamy pięciu różnych speakerów, którzy mówią na ten sam temat, ale ich wypowiedzi troszeczkę się różnią i musisz ich dopasować do tych zagadnień, które tam są, czyli które są do wyboru. Czyli tutaj interesuje nas umiejętność wychwytywania opinii. A w part 4, tej ostatniej już części, mamy interview, mamy wywiad, mamy rozmowę dwóch, czasami, bardzo rzadko, trzech osób. Tutaj masz pytania konkretnie. Jedna osoba zadaje jako interviewer, druga osoba odpowiada jako interviewee. I tutaj liczy się wyłapywanie informacji, wyłapywanie faktów, wychwytywanie tej opinii i dopasowywanie tego do opcji ABC, czyli to, co ta osoba faktycznie powiedziała, jaka jest odpowiedź faktycznie na to pytanie. Tutaj każda dobra odpowiedź w części listening, całości tego egzaminu, to jest jeden punkt, a każda pomyłka to po prostu utrata punktu. Nie ma punktów ujemnych, więc zawsze warto coś wpisać, nawet jeśli nie masz pojęcia, strzelasz i już. Ok, to teraz krok po kroku, co poprawi Twój wynik. Numer 1 to question first, czyli słowa klucze w pytaniach. Zanim włączysz sobie nagranie, bo zakładam, że teraz ćwiczysz, to przeczytaj pytania i zaznacz sobie na spokojnie słowa klucze. Wiele kandydatów tego nie robi, a właściwie to te słowa pokazują Ci, czego masz słuchać. Zwracaj uwagę na rzeczowniki, czasowniki, przymiotniki, na to, Słowa, które niosą znaczenie. Na przykład, jeśli masz pytanie what problem did the speaker have with the accommodation? No to wiesz, że potrzebujesz podkreślić problem i accommodation, bo to są te dwa najważniejsze wyrazy. I wtedy już wiesz, na czym się skupić, gdy słuchasz. I pewnie teraz stwierdzisz, że ja absolutnie nie mam czasu, żeby to zrobić, jak już słucham. Okej, ale ćwiczysz w tym momencie, czyli możesz to zrobić nawet przed nagraniem. W ten sposób przyzwyczaisz się, będziesz robić to szybciej, bardziej automatycznie i też będziesz wiedzieć, na co zwracać uwagę już podczas konkretnego egzaminu. Ok? Dobra. Numer 2 to przewiduj parafrazy, przewiduj synonimy. O co w tym wszystkim chodzi? No, <sighs> egzamin nigdy nie powtarza dokładnie tych samych słów z pytania, a jeśli słyszysz to samo i widzisz to samo, to to jest podpucha. I to będzie źle. <laughs> Zamiast problem może usłyszysz jakiś issue albo difficulty albo struggle. Zamiast cheap ktoś powie inexpensive albo good value for money. Jeśli nauczysz się przewidywać te parafrazy, to przestaniesz szukać z tych konkretnych, idealnych słów, a skupisz się ogólnie na znaczeniu. To jest bardzo ważna umiejętność, bo nie chodzi o to, żebyś znalazła dokładnie te pytania, w tych pytaniach te wyrazy w tym nagraniu. To się nie zdarzy. Po prostu. Jeśli notujesz, bo wiem, że są osoby, które notują, to nie zapisuj całych zdań. To jest strata czasu. Zapisuj sobie jakieś liczby, nazwy, przymiotniki, coś, co faktycznie jest dla Ciebie istotne. Na przykład możesz po prostu zapisać bus late 15 minutes zamiast the bus was late, bla, bla, bla. To wtedy masz notatkę, która Cię nie rozprasza, pomaga Ci wrócić do tego wszystkiego, pomaga Ci uporządkować myśli być może, jeśli jesteś tą osobą, która lubi notować, ale też Cię nie spowalnia. I też pomaga Ci po prostu wszystko wyłapać. Okay? Krok czwarty, numer czwarty to poprawne wykorzystanie drugiego odtworzenia, bo w pierwszym odsłuchu skupiasz się na sensie, zaznaczasz możliwe odpowiedzi, później jest lekka panika. W drugim odsłuchu potwierdzasz to albo robisz korektę, czyli za drugim razem nie robisz żadnych nowych rzeczy. Sprawdzasz, czy twoja pierwsza decyzja była dobra. Upewniasz się, czy to na pewno było dobre. A jeśli już coś zrobisz tutaj, zmienisz, no już do tego nie wracasz po drugim odsłuchu. Nie poprawiasz tego znowu. To jest naprawdę prosta strategia, która ogranicza poprawianie dobrych odpowiedzi na złe przez stres. To jest naprawdę super popularny problem. No i numer 5 to sprawdzaj formę odpowiedzi, bo teoretycznie błędy językowe w listeningu nie są karane. No ale jeśli wpiszesz formę, która jest niezgodna z poleceniem, no to punkt ci przepada. Czyli zwróć po prostu uwagę na to, czy masz wpisać jakąś liczbę. Tak? Mówię tutaj o part 2, gdzie ty już samodzielnie coś wpisujesz, a nie tylko zaznaczasz, bo to jest teraz Najbardziej sensowne, czyli czy chodzi o liczbę, czy chodzi o czasownik, o rzeczownik, czy tam ma być liczba pojedyncza, czy ma być mnoga. To są te rzeczy, które są istotne. To musi pasować gramatycznie do zdania. A w part 2 masz wpisać kilka wyrazów maksymalnie, czyli nie więcej jak trzy. To nie jest całe zdanie do wpisywania. Dasz radę. Okay? Nie wpisuj za dużo. Dobra, teraz konkretne strategie do każdego typu zadania. Jeden po drugim. Najpierw mamy multiple choice, czyli ABC. Tutaj to samo mamy w part 1 i to samo w part 2, bo tam masz ABC. Tutaj największą pułapką jest coś, co możemy nazwać a change of mind, czyli po prostu zmiana zdania w środku nagrania. <laughs> Czyli ktoś mówi: oh, at first I thought it was too expensive, but actually it turned out to be a great deal. I co? Jeśli zatrzymasz się na tym expensive, to będzie błędna odpowiedź. Zawsze słuchaj do końca. Zwracaj uwagę na wszelkie but, however, in fact i tego typu słowa, które wprowadzają nam kontrast. Okay? W ten sposób eliminujesz tą opcję, która jest błędna zdecydowanie. Dobra. Kolejna rzecz to sentence completion, czyli part 2. Tutaj już o tym wspominałam, ale zwracaj uwagę na gramatykę, zwracaj uwagę na formę gramatyczną. To jest jedyne zadanie, które możesz sprawdzić już po odsłuchaniu całości. Możesz do tego wrócić i zobaczyć, czy tam nie masz jakichś naprawdę głupich błędów. Bo jeśli masz zdanie chociażby he was interested in, no to musisz tam dać rzeczownik albo czasownik z ingiem. Nie możesz wpisać pink. Nie? Albo nie możesz wpisać go, bo to nie ma sensu. Może być going gdzieś tam, ale nie może być samo go. Tak? Czyli pamiętaj, że naprawdę to może być głupota, co robisz, i sprawdź, czy nie masz takich naprawdę durnych błędów. Nie? A czasami te literówki też, które zmieniają ci znaczenie wyrazu, typu cat, car, sprawiają, że masz zero. Więc pisz czytelnie i upewniaj się, że wszystko masz tak, jak chcesz. No i później mamy multiple matching. Tutaj zdecydowanie skupiasz się na tych szczegółach, tak? Czyli co oni mówią tak konkretnie o tej sytuacji. To jest ciężko mówić w tym momencie, bo nie mamy zadania konkretnego, ale oni będą mówić o jednej sytuacji z pięciu różnych perspektyw, więc jaka jest perspektywa tej osoby? Może osoba A będzie studentem, a osoba B będzie prowadzącym zajęcia. Już mamy inną perspektywę zupełnie, a C będzie dziennikarzem, nie wiadomo. Więc tutaj dobrze jest sobie zwrócić uwagę na te różnice pomiędzy nimi i na to, na czym oni się skupiają. Zawsze będzie coś wrzucone tam jako podpucha. Nie ma innej opcji, podpuchy są zawsze. Okay?
Dobra, to teraz ostatnia rzecz, podsumowanie. Podsumowanie przede wszystkim listening to nie jest test ze słuchu, to jest test uważności, test analizy tego języka. Nikt nie sprawdza, czy jesteś w stanie autentycznie wychwycić każdy wyraz i zapisać to, to nie jest dyktando. Kiedy nauczysz się czytać te pytania strategicznie, przewidywać te parafrazy, kontrolować to swoje też tempo, czyli robić to troszeczkę szybciej, jeśli chodzi o czytanie, no to twój wynik automatycznie wzrośnie. Jeśli chcesz pomocy, plan nauki na 14 dni, link masz w pierwszej linii opisu, a możesz też obejrzeć kolejny film, krok 7 na 8. Przechodzimy do speakingu. Powiem Ci, jak mówić naturalnie, ale w punkt pod kryteria egzaminatora. Także kliknij, żeby obejrzeć kolejny film z serii. Do zobaczenia!